Jej! Liseł, którego da się głaskać w kółko. Tym razem w inny sposób. To, co gracze lubią najbardziej. Swoją drogą, wydaje mi się, że w ostatnich latach dodali sporo tego do gier, właśnie głaskanie kotów, głaskanie lisów jakichś, głaskanie psów itp. Wydaje mi się, że kiedyś w grach aż tak tego nie było. A teraz w sporej części gier są tego typu rzeczy. To jest spoko opcją, ale no... Wydaje mi się, że w ostatnich latach takie rzeczy pododawali.
い い狐だな。本当に 礼は頭を撫で回すだけでいいのか？
Ale może mi ktoś wyprowadzić z błędu i się okaże, że po prostu grałem w gry, w których tego typu rzeczy nie było. A tak na przykład w Hogwarts, jak gram teraz, jest głaskanie kotów, wiem, że chyba w Falloutie, którym było głaskanie psa, w Tsushimie właśnie by było głaskanie lisów. Tutaj też głaskanie lisów. Więc... No ciekawie. O, a w tej misji nawet 4 razy można było pogłaskać go.
これで最 後だぞ。
No zajebiście. Większa szansa na uzyskanie strzał, które zabiją cel lub miną cel.